Witajcie kochani, z tej strony Mama Mani. Mówię do Was nietypowo, ponieważ nie na swoim kanale. Dołączyłam do podcastowego Dnia Dziecka. Jest to akcja, która wspiera Julka Świdurskiego. Więcej informacji na temat sytuacji, w jakiej znalazł się ten chłopiec, możecie znaleźć w linkach, które umieściłam w opisie. A Podcastowy Dzień Dziecka jest to akcja, w której możecie posłuchać bajek i wierszyków skierowanych do dzieci. A ja wybrałam bajkę Masza i Niedźwiedź. Jest to rosyjska bajka ludowa według Bułatowa. Różni się ona od tej wersji telewizyjnej, ale mam nadzieję, że i tak Wam się spodoba. Zapraszam. Byli sobie babcia i dziadek. Mieli wnuczkę, Maszeńkę. Pewnego razu jej przyjaciółki postanowiły wybrać się do lasu na grzyby i jagody. Przyszły po Maszeńkę. Babciu, babciu, dziadku, mówi Maszeńka. Pozwólcie mi iść do lasu z przyjaciółkami. Dziadek z babcią zgodzili się. Idź, tylko pamiętaj, nie oddalaj się od przyjaciółek, bo zabłądzisz. Dziewczynki poszły do lasu, zbierały grzyby i jagody. Maszeńka szła coraz dalej i dalej, to za drzewko, to za krzaczek i oddaliła się od przyjaciółek. Wołała je, ale przyjaciółki nie odpowiadały. Chodziła Maszeńka po lesie, chodziła, aż w końcu całkiem zabłądziła i weszła w ciemną gęstwinę. Zobaczyła chatkę. Zapukała do drzwi. Nikt nie odpowiedział. Popchnęła drzwi. Drzwi się otworzyły. Weszła do chatki, siadła pod oknem na ławeczce i myśli. Hmm, kto tu mieszka? Czemu nikogo nie ma? A w chatce mieszkał wielki niedźwiedź, tylko nie było go w domu, bo chodził po lesie. Wrócił wieczorem, zobaczył Maszeńkę i bardzo się ucieszył. Aha, mówi, teraz cię nie wypuszczę. Będziesz u mnie mieszkać, w piecu będziesz rozpalać, kaszę warzyć i kaszą mnie karmić. A jeśli uciekniesz, mówi, i tak cię złapę i wtedy zjem.
Zaczęła Maszeńka myśleć, jak od niedźwiedzia uciec. Las dookoła, w którą stronę iść, nie wie, zapytać nie ma kogo. Myślała, myślała, aż wymyśliła. Jednego razu przychodzi niedźwiedź z lasu, a Maszeńka mówi do niego: Niedźwiedziu, niedźwiedziu, pozwól mi iść do wioski, choć na jeden dzień. Zaniosę gościniec babci i dziadkowi. Nie, odpowiedział. Zabłądzisz w lesie, daj mi gościniec, sam zaniosę. Maszeńka tylko na to czekała. Napiekła pierożków, wzięła kosz wielki i mówi do niedźwiedzia: Popatrz, włożę pierożki do tego kosza, a ty zaniesiesz go do dziadka i babci. Tylko pamiętaj, kosza po drodze nie otwieraj. Pierożków nie wyjadaj. Na dąb wejdę i spoglądać na ciebie będę. Dobrze, odpowiedział niedźwiedź. Dawaj kosz. Maszeńka na to: Wyjdź na ganek i zobacz, czy nie, nie pada deszcz. Gdy tylko niedźwiedź wyszedł na ganek, Maszeńka szybciutko weszła do kosza, a na głowie postawiła sobie talerz z pierożkami. Niedźwiedź wrócił, widzi kosz gotowy. Wziął go na plecy i poszedł do wioski. Idzie niedźwiedź między choinkami, człapie między brzozami, schodzi do wąwozów i wchodzi na pagórki. Szedł, szedł, aż zmęczył się i mówi: Siądę na pieniek, zjem pierożek. A Maszeńka z kosza: Widzę, widzę, na pieńku nie siadaj, pierożka nie zjadaj, nieś do babuni, nieś do dziadziunia. Patrzcie, no jakie ma dobre oczy, mówi niedźwiedź. Wszystko widzi. Podniósł kosz i poszedł dalej. Szedł i szedł, aż zatrzymał się i mówi: Siądę na pieniek, zjem pierożek. A Maszeńka z kosza znowu: Widzę, widzę, na pieńku nie siadaj, pierożka nie zjadaj, nieś do babuni, nieś do dziadziunia. Dziwi się niedźwiedź. Proszę, jaka sprytna. Siedzi wysoko, widzi daleko. Wstał i poszedł dalej. Poszedł do wioski, znalazł dom, w którym mieszkali dziadek z babcią i z całej siły zapukał do bramy.
Puk, puk, puk! Otwórzcie, przyniosłem wam gościniec od Maszeńki. Psy poczuły niedźwiedzia i rzuciły się na niego ze wszystkich stron, biegnąc i szczekając. Niedźwiedź bardzo się wystraszył, postawił kosz przed bramą i uciekł do lasu, nie oglądając się za siebie. Dziadek z babcią podeszli do bramy, widzą, kosz stoi. Cóż to może być w środku? Zadziwiła się babcia. A dziadek podniósł pokrywkę, patrzy i własnym oczom nie wierzy. W koszu siedzi Maszeńka, cała i zdrowa. Ucieszyli się babcia i dziadek. Zaczęli ją ściskać, całować i mądralińską dziewczynką nazywać. Koniec. Mówiła do Was Mama Mani. Mam nadzieję, że historyjka o Maszy i Niedźwiedziu według legendy podobała Wam się równie dobrze jak historia telewizyjna. A teraz ściskam Was. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!
Marzeń przybywa, dokąd jedziemy, jeszcze nie wiemy.